Cześć wszystkim. Dzisiaj otworzymy Elite Trainer Boxa z dodatku Silver Tempest. Jest to pierwszy box tego dodatku, którego otwieram. No i mam nadzieję, że pojawią się jakieś fajne dropy. Także zapraszam Was do oglądania. Dobra, wyciągamy. Co my tu mamy na początek? Książeczkę z kartami i od razu kierujemy się na koniec. Cóż tu jest, cóż tu jest? No jest kilka naprawdę fajnych kart. I to całkiem sporo w tym dodatku. Trainers Gallery też są piękne. No i oczywiście alt arty. No miejmy nadzieję, że coś z tych kart się dzisiaj tutaj w tym odcinku pojawi. Dobra, czyli mamy książeczkę i otwieramy. Standardowo znaczniki stanu, znacznik V-Star, karty energii, koszulki, bardzo fajne z Vulpixem, przekładki, karta z boksa dla Was, eee, kostki, o taki standard W T B jak zwykle. Dobra, więcej nie ma. Są boostery. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dobrze liczę? cztery, pięć, sześć, siedem. Rzeczywiście. Wydawało mi się, że powinno być osiem, ale najwyraźniej w tym boksie jest tylko siedem. No dobra, jedziemy z koksem. dwa, trzy, cztery. Energia. Dragonair. Venomoth. e, Wallace. Stunfisk. Beldum. Emolga. Durant. Fennekin. Indeedee na rewersie i w pierwszej paczce Noivern bez holo. No to paczka numer dwa.
Energia elektryczna. Klang, Claydol, Worker, Dewpider, Venonat, Ponyta, Pikachu. Tu jest bardzo fajny art. Dedenne i Togedemaru bodajże. Ferroseed, Dreepy na rewersie i druga paczka Bravery bez holo. Profesor Laventon, Metang, Toxapex, Dratini, Wailmer, Klink, Growlithe. O, jest coś. Jest Druddigon, Trainers Gallery i e, Fully Sold Girl Rainbow. No super. Super, takie paczki są najfajniejsze. Ekstra. Jak one wyglądają. Dobra, zapakujemy w koszulki. I zobaczmy. No tutaj lewa, prawa standardowo, standardowo. Ale nie jest to jakieś bardzo rażące ten centering. I Druddigon też lewa, prawa. No ale super, są dwa pule z jednej paczki. Jedziemy dalej. Strasznie luźne są te boostery. Jakaś ta folia jest taka luźniutka. Wodna energia, Stonjourner, Golbat, Fuisout Girl, Klink, Dratini, Fletchling, Ralts, Durant, Araquanid na rewersie oraz Virizion, czy Virizion bez holo. No dobra, zostały jeszcze trzy paczki. Weźmiemy sobie ten z Vulpixem. Mamy energię. Później Raichu, Ferrothorn, Toxicroak, Fennekin, Rufflet, Litten. O, jaki fajny. Super art. Phanpy, Feebas, Wailord na rewersie oraz Metagross Holo. No to jeszcze dwa.
Energia, Lanturn, Unidentified Fossil, Araquanid, Litten, Smeargle, Espurr, Togedemaru, Stunfisk, na rewersie Baltoy oraz Arcanine bez holo. Ostatnia paczka. No cóż, tak na razie przyfarciło tylko z jednej. Co prawda podwójnie, ale jednak średnio. No dobra, last pack, last pack magic. I sprawdźmy, czy to się potwierdzi. Mamy energię, e, Capturing Aroma, Slurpuff, Honchkrow, Vulpix, Stunfisk, Beldum, Emolga, Durant, Duraludon V MAX. Kolejne Trainer Gallery. Fajnie, mnie się bardzo podobają te czarne karty. Wygląda super, czy coś jeszcze będzie? No nie, Gardevoir. Ale jest jakiś pull. No, standard, jeżeli chodzi o centering. Dobra, podsumowując, mamy jednego Holo Metagrossa z siedmiu paczek Z T B. Do tego dwa razy Trainer Gallery, Duraludon V MAX i Druddigon oraz Fury Soaked Girl Trainer Rainbow. Bardzo fajna karta. Nie było tych boosterów zbyt dużo. Dropy no są, więc zawsze fajnie. Także ogólnie bardzo przyjemnie się otwierało, szczególnie, że to dopiero mój pierwszy boksik. Myślę, że nie ostatni. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć! Przeszukałem dokładnie zawartość boksa, bo jednak na opakowaniu jest napisane, że powinno być osiem boosterów. I rzeczywiście, jeden z boosterków utknął mi w tym kartonie. No więc otwieramy ostatni, ósmy booster. Skoro tak się schował, to musi być jakiś altart. Nie ma innej opcji. Chciał tak zostać na deser po prostu.
Altaria, Fletchinder, Drakloak, Ponyta, Pikachu, Ferroseed, Chinchou, Petilil, Golbat na rewersie i Delphox. Bez holo. No niestety, jednak nie. Więc zostajemy przy tych trzech kartach, które udało się wydropić z poprzednich boosterów. No nic, jeszcze raz Wam dziękuję. Cześć!